Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór prawie i dobry wieczór yy, na Jasielskim Rynku. Jasielska Scena Talentów na Jasielskim Rynku. Wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty. Utalentowani artyści prezentują swoje talenty wokalne, muzyczne. Proszę Państwa, ludzi jest trochę na Jasielskim Rynku, pogoda dopisuje, jak na niedzielę. Piękną, słoneczną, wrześniową pogodę i prawie na początek smutnej jesieni. Wkrótce będzie relacja i fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z, z Jasielskiej Sceny Talentów na Jasielskim Rynku. Muzyczne talenty na Jasielskim Rynku prezentują się we wrześniu. Witają również złotą jesień. Wkrótce krótka relacja i fotorelacja z dzisiejszego wydarzenia na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Szymon Konieczny na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice na Jasielskim Rynku. No i w imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy na kolejne w przyszłym sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Także serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia.